Windows dziesięć na szybko. Jak dostać się do menedżera urządzeń? Mamy na to kilka sposobów. Możemy klikając prawym przyciskiem myszy w przycisk Start wybrać z menu kontekstowego opcję Menedżer urządzeń. Da się to zrobić też przez panel sterowania. W tym celu w wyszukiwarce wpisujemy panel sterowania. W nowym oknie układ ikon zmieniamy na małe bądź duże ikony i wybieramy interesującą nas opcję. Ale zamiast wyszukiwać panel sterowania, możemy wpisać od razu menedżer urządzeń. Możemy również wyszukać opcję uruchom albo użyć kombinacji klawiszy Windows plus R i wpisać dev m g m t kropka m s c i też zadziała. Dzięki za uwagę, cześć.